Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
No. Nie, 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 nie! Max! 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 Ty chuju!
Three, two, one. On a pussy hoe.
Cześć wszystkim, ze mną Vanilla.
Dzień dobry.
Jestem...
Uuu.
Jestem Max i robimy włama na koncie Jennifer Sweetworth.
Ej, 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 Max, Max.
Co? Co?
Wiesz co, wiesz co ci powiem?
Co?
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Okej. Co my tu mamy? Pewnie odbiorę. Wydamy ci później też ligi. O Boże, ile ty masz tu prezentów, pierdolę to. A zobaczmy, z kim ty piszesz.
No ja... Z Adą.
Mogę kiedyś z tobą nagrać odcinek?
<laughs> Tak.
Nieodpowiednie. No spoko, no to tak. Dobra, co ty pierdolisz, Laluna? Gdzie ty masz stajnię? Co za syf? Dobra, wchodzimy do stajni. Zostawiamy ten zestaw, bo nie będę ci tego zdejmował, nie chce mi się.
Jest okropny.
Nie obchodzi mnie to. Dobra, trzeba ci pochować wszystkie konie, żeby ci zrobić na złość.
Nie, to były konie ze sprzętem.
No, no to sobie ich szukaj, no. Mini cake.
Mini cake. <laughs>
Yo! Dobra, idziemy...
Ale sprzęt mu załóż.
No idziemy się jakoś ubrać. Super, że tu mamy tu. Nie, nie. Co ty masz tu za bajzel? Dobra. To. Dobra, na ile chcesz stajenną?
Yy, a na ile mam, mam na zero?
No.
A ile mam, mam star coinsów?
dwa tysiące trzydzieści.
A ile, a, a ile na miesiąc wychodzi z tajemnej?
dwieście dziesięć.
No to kup.
Zatrudniłeś dziewczynę ze stajni, która zadba o twoje piękne konie.
Jak ją nazywamy? I że to jest Maja, jak ją nazywamy?
Nie wiem. Dobra, cokolwiek trzeba, nie założysz tego.
Dobra, jesteśmy ubrani.
Kurwa.
Ale to nie koniec.
Wyglądam... Wyglądam jak... Jak ten... Panna lekkich obyczajów.
Ale jeszcze trzeba tylko e, tutaj na chwilę wejść, bo zmiana wyglądu podobno można robić i jest za darmo tym razem.
E, nie. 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 Nie.
Don't, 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 don't do it. Don't, don't do it.
Nie. Nie waż się. Nie waż się. Ej, jak wejdę teraz na konto, to cię wywali?
Nie, ale ja nie będę tu zmieniał. Chcę w ogóle zobaczyć, co tu jest do zmiany.
Aha.
Nie, oczy nie będziemy zmieniać. Buźki też nie.
Ej, nie. Proszę, nie rób mi tego. Nie rób mi tego.
O. I patrz, jeszcze zrobimy...
Nie rób. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego. Ej, nie. Ten kolor skóry nie jest najgorszy. Wiesz, który byłby gorszy?
<laughs> Wiem, dlatego go nie biorę, ale...
Aha.
No ale patrz, ładnie ci fituje do spodni.
Ej, w sumie moja psiła miała, miała taką sytuację, że jak zaczęła wpierdalać marchewkę po koreańsku i zaczęła taką sałatkę na słodko, co nie? Zaczęła ją wpierdalać, taką całą miskę zjadła, to potem srała na pomarańczowo i na mordzie była pomarańczowa. Ja do niej przychodzę i się pytam, czemu ty jesteś pomarańczowa na mordzie, a ta mi mówi, że marchewkę wpierdala.
Oh. Mm. All right.
No patrz, jeszcze lepiej.
Nie, a weź tą ostatnią na samej górze. Nie! Na ostatnią?
No, ostatnio na samej górze, no to to jest to.
Nie, nie, tą pierwszą na samej górze.
Nie, bo to jest takie basic.
No. Nie, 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 nie! Max, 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 ty, ty, ja ci zaufałam, ja ci zaufałam! Ja ci zaufałam.
Eee, idziemy stąd.
Ja ci zaufałam. Wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ci powiem? Wiesz, co, wie, wie, wiesz, co ci powiem?
Nie.
Tatusiu.
A masz piwo?
Fryzjer.
Nie.
<laughs> Musisz mieć na pamiątkę.
Nie. Nie. Nie.
Ja ci później odkupię.
Nie.
Ja ci odkupię Starcoinsy.
Nie.
Wiesz, ej, ma, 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 Maksik przekochany, wiesz co ci powiem?
Słucham cię.
Bo ja cię tak bardzo lubię, nie?
No.
Wypierdalaj, kurwa.
<laughs> Piskam. No weź, bo ja się zaraz popłaczę.
Idziemy kupić konia.
Nie.
Tak.
Max. Ty mi zrobisz traumę.
No ile ja ci wydałem? Wydałem ci póki co dwieście pięćdziesiąt Starcoins, nie tak dużo.
Ty, ty mi zrobisz traumę. Nie, nie kupuj mi wszystkich kucyków.
Nie kupię wszystkich, ale jednego tak na dobry początek.
A, i tak mam tego najbrzydszego już, więc spoko.
Kupimy ci drugiego najbrzydszego.
A który jest drugi najbrzydszy? Może mi się spodoba. Bo ja mam taki dziwny gust do koni.
Jest albo ten, albo ten.
No ładny jest. To też jest ładny.
Oboje są paskudne.
Nie, są śliczne. Ale nie, nie, ja do ciebie nie rozmawiam. Ja rozmawiam z Maćkiem. Hej, Maciek.
Hej. Dzień dobry.
Nigdy ci ładniej nie było.
No, co tam? Maciej, powiedz mu coś.
Ej, Max. <laughs> Jezu!
Sorry, Turet. <coughs> Wykoleiłam się.
Zero znajomych, no co to ma być? A wywalmy jej kogoś ze znajomych.
Nie. Nie, nie wywalaj mi nikogo.
Um... Alonza Friendstar.
Nie wywalaj mi.
Braveful. Nie, ona brzmi chujowo.
Zostaw Antosia.
Nie, już jej nie ma.
<laughs> Co się śmiejesz?
Alba Big Speed. Usuwamy cię. Zasługujesz na rozgrzeszenie.
Boże. <laughs>
Nasza postać chce nas zabić jak coś.
Stop! Nie przetrześniaj moich, moich pomysłów filmikowych, jak byłam dzieckiem.
No.
A teraz ty mnie kopiujesz. Co, kontentu ci brakuje? Ha? Ha? <laughs> Kontentu ci brakuje?
No ja mam swój content na ekranie.
No ja zawsze ci robiłam zajebisty content. Co ty byś bez mnie zrobił?
Nikt ci nie odpisuje, Wani. Nikt cię nie lubi.
Aha.
Coś my to mamy. O, zbierałaś to światło długo?
E, no spoko, napisz do delfina, żeby mi dał. <laughs> Wytnij to z filmu, wytnij to.
Nie wytnę, wstawię to!
Wytnij Nie wytnij to.
Nie ma szans. To zostaje w filmie. Pozdro dla delfina.
No i... Nie, sorry delfin. Sorry Paweł, to nie tak.
No. To chyba tyle, to już nic nie ma na tym koncie.
Ty, ty.
Co?
Ej. E. No ale weź mnie odczaruj.
Nie.
Odczaruj mnie.
Wyszedłem.